Witam serdecznie. Dziś rozgrywamy cztery piki. Otworzyliśmy sobie dla zmylenia przeciwnika pik w mocniejszy kolor. Partner dołożył i wis w karo. No i widzimy, że jest <clears throat> niewesoło. Policzmy lewy w treflach. Jedna, druga, w karach trzecia, w kierach żadna. Musimy wziąć <laughs> siedem lew w pikach. Żeby siedem lew wziąć w pikach, to nasze piki muszą wziąć rozłącznie. Nasze piki muszą wziąć rozłącznie i co jest ważne? Ważne jest to, ażeby przeciwnik nie nadbił i nie połączył nam pików, bo jak weźmie lewe na asa pik i połączy piki, to weźmiemy tylko sześć, to weźmiemy tylko sześć lew. Jeszcze raz połączy nam piki i raz nadbije. No dobrze, weźmiemy sześć lew. Jak to grać? Ano spróbujmy. Tu nie kombinujemy. Nie puszczamy do A, do damy. Nie puszczamy do damy. Bierzemy pierwszą lewę. Wzięliśmy. I co teraz? No kara ruszone. <clears throat> Trzeba przebijać kiery, a potem kara. Ale trzeba przebijać równomiernie, raz kiery, raz kara, ponieważ kara raz zeszły, to zaczynamy od przebijania kierów. Ściągamy króla trefl. Bardzo ważna rzecz, ściągnąć lewy w bocznych kolorach, żeby nam nie nadbili, bo potem im zostaną same piki. Same atuty. Przechodzimy. Udało się. I przebijamy kiera. Udało się. Mamy cztery lewy i zagrywamy w karo. Przeciwnik ma. Przebijamy siódemką. Przeciwnik ma. I znowu zagrywamy w kiera. Przebijamy. I policzmy lewy. Mamy sześć. Potrzebujemy już tylko cztery. I gramy jeszcze raz w karo.
Jeżeli przeciw, przeciwnik wyrzuca kiera, my przebijamy waletem i znowu gramy kiera. Przeciwnik bije, przebijamy, dorzucił kiera i mamy osiem lew, już potrzebujemy tylko dwie. Trzeba nasze piki rozdzielić. Gramy w karo. Przeciwnik niespodziewanie nadbija asem pik. Wyrzucamy trefla. Zagrywa w pika. No i mamy dwie lewy pikowe. Razem będziemy mieli dziesięć. Bardzo ciekawe, no zobaczmy jeszcze, no bierzemy damą pik. Zdążył nam te piki połączyć tylko. Przyjrzyjmy się ręką. Wzięliśmy lewe. I bierzemy dziesiątą na damę pik. Przyjrzyjmy się ręką. Temu zostały same piki. I co on z tymi pikami zrobi? Ano nie wiadomo. Wracamy do rozdania. Chcę jeszcze raz powiedzieć, że po liście waleta karo, po takiej w ogóle licytacji, kiedy przeciwnicy silnie licytują kolor, jest groźba obustronnych przebitek. W związku z tym idealnym wistem jest wist atutowy. Ten szczęśliwie dla nas nie mógł zawistować, ale gdyby ten zawistował as i malutka, to by nam tu zostało dwa piki, tu by nam zostało dwa piki i byśmy wzięli je, byśmy wzięli tylko pięć lew pikowych. To by nam zabrakło. Tu proszę, kładziemy asa, nie puszczamy do, do damy, nie liczymy na cuda. I, i tak jak mówię, że przebijamy ten kolor, który jest szansa więcej. No karę już raz zeszły. Ściągamy króla trefl, żeby na niego nie oddać. Przechodzimy asem trefl. Proszę zobaczyć, że tu już ostatni trefl wyskoczył. Gdybyś, gdybyśmy przebijali karę, on by wyrzucił trefla, byśmy nie wzięli lewę na asa lub króla trefl. No i gramy kiera. Tak jak się kiery podzieliły, to teoretycznie jeszcze wyrobimy sobie lewę na króla kier. Dlatego przebijamy kiery od dołu. Przebijamy karo. Ten jest bezbronny, dorzuca karo.
Bijemy siódemką i liczymy lewy. Mamy pięć, potrzebujemy jeszcze pięć. Czyli musimy jeszcze jednego kiera przebić. No przebijamy kiera. Mamy sześć lew, już potrzebujemy tylko cztery lewy. I teraz proszę zobaczyć, że jak zagramy w karo i przebiję pikiem, to nadbijemy jak gdyby nigdy nic i znowu przebijemy kiera. Natomiast jeżeli wskoczy asem pik, wskoczy asem pik, wyrzucamy trefla i połączy nam piki, to już jest za późno. Bierzemy lewe królem albo waletem. Ile mamy lew? siedem. I znowu rozdzielamy nasze atuty. Jeden, drugi, trzeci. One muszą wziąć osobno i przeciwnik już nas nie ukrzywdzi, bo po pierwsze teraz nie może nadbić. Mamy osiem lew i weźmiemy dwie lewy na piki. Jesz- jeszcze raz spójrzmy ostatni raz na pełne rozdanie na cztery ręce. Musimy... Dlaczego zagrywamy od kierów? Bo kierów mamy pięć, oni mają osiem. Kar mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Oni mają tylko, tylko siedem kar i karo już zostało raz zagrane, więc zaczynamy od przebijania kierów. My nie wiemy, który. Potrzebujemy, żeby przebić trzy razy z ręki, trzy razy z rąk i już nas nie ukrzywdzi. Bo jak wskoczy asem pik, to weźmiemy lewe na króla. Dziękuję wszystkim za uwagę.